Ja go nienawidzę i ja przez tego człowieka siedzę w więzieniu teraz. Przez tego pana mam kurwa ponad 3 lata do siedzenia.
W kryminałach na ścianach powypisywane są daty. Wyjdziemy, Borys wisisz. Zaj Borysa, zaj Mikszę.
Bali się go, i złodzieje się go bali, dealerzy się go bali, wszyscy się go bali, powiedzieli, że to taki jest pies z krwi i kości, nie?
Gdzie pana mundur, legitymacja i broń?
Odebrano mi to. Odebrano mi broń, odebrano mi legitymację, odebrano mi pasję.
Mhm.
Nie pracę, odebrano mi pasję. Ja traktowałem swoją pracę jak pasję, jak moje hobby.
W 2013 roku w Wydziale do Spraw Zwalczania Przestępczości Narkotykowej w Centralnym Biurze Śledczym dochodzi do zmian. Naczelnikiem zostaje Marcin Miksza. Ma 15-letnie doświadczenie w pracy w policji. Z przysłowiowego krawężnika piął się po kolejnych szczeblach kariery. W Centralnym Biurze Śledczym zdobywał najważniejsze dla siebie doświadczenia, pracując w Wydziale Werbunkowym. Miejscem, gdzie strzeżone są najbardziej poufne informacje o policyjnych informatorach. Sam wyglądał trochę jak bandyta, więc nie trudno było mu się wtopić w otaczające go zewsząd środowisko złodziei, dealerów i gangsterów. Przez lata skutecznej pracy stał się rozpoznawalną postacią w olsztyńskiej policji. Po nominacji na naczelnika Marcin Miksza, pseudonim Borys, stawia przed wydziałem nowe cele.
Wszystkich chciałem zamknąć, wszystkich chciałem złapać, wszystkie narkotyki chciałem z rynku zdjąć. Uwielbiałem to robić. Uważałem, że się do tego urodziłem. Policjantem byłem 24 godziny na dobę.
Za pasją szły też wyniki. Miksza jako naczelnik Wydziału Narkotykowego miał się czym pochwalić. Likwidował plantacje marihuany i laboratoria, w których produkowano amfetaminę, i to w znacznych ilościach. Zamykał największych narkotykowych przestępców. Od swoich podwładnych wymagał tego samego, co od siebie, niemal tytanicznej pracy, co nie wszystkim się podobało. W swoim wydziale nie widział miejsca dla ludzi, którzy inaczej niż on podchodzili do swoich obowiązków.
Jeżeli policjant z dużym doświadczeniem zawodowym prowadzi sprawę przez 2 lata, nie potrafi do tej sprawy zatrzymać ani jednej osoby, nie potrafi zabezpieczyć żadnej ilości narkotyków, ma etat, że tak powiem, najbardziej dochodowy w policji, no to coś tu jest nie w porządku.
Miksza zwalnia z wydziału dwóch funkcjonariuszy, którym, jak twierdzi, nie chciało się pracować. Zwolnieni z CBŚ policjanci szybko jednak znajdują nową pracę. Trafiają do Olsztyńskiego Biura Spraw Wewnętrznych, czyli tzw. Policji w policji.
Poczekaj, weź zrób temu kościowi zdjęcie. Tak.
Ale ten z tym telefonem, tak?
Tak, tak.
Marcin Miksza, pseudonim Borys, myślał, że drogi jego i zwolnionych przez niego funkcjonariuszy rozeszły się na stałe. O tym, że był w błędzie, dowiedział się, kiedy został wezwany do prokuratury regionalnej w Szczecinie, gdzie usłyszał zarzuty.
Jest to niedopełnienie obowiązków oraz przekroczenie obowiązków wynikających przede wszystkim z ustawy o policji, z którym wiąże się konkretne przestępstwo narkotykowe. Natomiast nie będę udzielała bliższych informacji na temat tego, jakie to jest przestępstwo oraz jakich obowiązków nie dopełnili albo które przekroczyli.
Czego dotyczy sprawa, w której Marcin Miksza usłyszał zarzuty? Jakich obowiązków nie dopełnił i jakie obowiązki przekroczył?
Niech mi pan opowie o tej sytuacji.
Nie mogę panu powiedzieć o tej sytuacji ze względu na to, że jest to objęte tajemnicą służbową i państwową. Ja nie chcę dać powodów do radości dla pani prokurator Aldony Lema, żeby uzupełniła mi zarzuty o ujawnienie tajemnicy śledztwa. Bo myślę, że niektóre osoby tylko na to czekają.
Na podstawie zebranych informacji i rozmów z wieloma osobami postanowiliśmy zrekonstruować akcję policji, która miała zadecydować o dalszych losach naczelnika. Informator CBŚ, Krystian G., pod jednym z trójmiejskich hipermarketów spotkał się z handlarzami narkotyków. Spotkanie obserwowali funkcjonariusze z olsztyńskiego CBŚ-u. W trakcie spotkania miało dojść do przekazania narkotyków. Miksza i jego ludzie zorientowali się, że są obserwowani i dla własnego bezpieczeństwa nie interweniowali. Spotkanie mogli obserwować inni przestępcy, ale okazało się, że była to obserwacja BSW z Olsztyna. Bierność i niezabezpieczenie narkotyków miały stać się podstawą do postawienia Marcinowi Mikszy zarzutów. To tylko hipoteza, bo prokuratura nie chce zdradzać szczegółów związanych z zarzutami, zasłaniając się tajemnicą śledztwa. Po zarzutach Marcin Miksza został zawieszony, a po roku zawieszenia został zwolniony ze służby. Udało nam się skontaktować z Krystianem G., który obciążył Borysa. Ku naszemu zdziwieniu ma o nim bardzo dobre zdanie. Dziś przebywa gdzieś za granicą.
Ale ja panu powiem, że to nie ja go obciążam wcale. Ja go szanuję. Ale wie pan, to jest taka potyczka. Zaraz będzie BSW, zaraz będzie CBŚ i się okaże, że ktoś tu kogoś sprzedaje. Ale chcę jedno, żeby nigdy nie pozwolić, żeby się stała krzywda, żeby nie musiał się bać. Ja tak naprawdę zostałem sam. Sam. I tyle.
To panie Krystianie, to kto pana wystawił? Do kogo ma pan w takim razie pretensje największe?
Ja nie mam pojęcia. Za mnie była odpowiedzialna placówka w Olsztynie, nie? A więcej, to ja tyle wiem, jak teraz o panu, że pan do mnie dzwoni, ma pan skądś numer.
Krystian G., z którym rozmawialiśmy, dziś jest na wolności. Areszt śledczy został mu uchylony po kilku miesiącach od zatrzymania go w związku z zarzutami dotyczącymi malwersacji finansowych i posiadania 5 kg dopalaczy. Zdaniem Marcina Mikszy funkcjonariusze olsztyńskiego BSW spotykali się z nim, kiedy był osobą zatrzymaną i to dzięki zeznaniom opuścił areszt śledczy.
Czy ta osoba trafiła do aresztu śledczego?
Tak.
Długo w nim przebywała?
Nie jestem w stanie teraz określić czas okresu.
A czy dzisiaj jest w areszcie śledczym?
Cieszy się wolnością, ma się dobrze. Ta osoba,
Zeznania za wolność?
ja tak to oceniam.
Policjanci z BSW odwiedzili w zakładzie karnym innego przestępcę. Mieli obiecywać mu, że w zamian za obciążenie Mikszy zeznaniami pomogą mu opuścić zakład karny wcześniej niż powinien. Kiedy Miksza dowiedział się o tym, zawiadomił prokuraturę. Sprawa trafiła do Torunia. Przestępcy w zeznaniach potwierdzili, że nakłaniano ich do zeznań obciążających Mikszę w zamian za określone korzyści.
W policji ma się mało kolegów, prawie w ogóle przyjaciół. Są tylko znajome twarze. Kiedyś mój przełożony powiedział, swoją wartość oceniaj przez ilość swoich wrogów. Ja tych wrogów mam wielu, nie tylko na ulicy, ale również w resorcie.
Według Mikszy źródłem jego kłopotów jest osobista zemsta funkcjonariuszy olsztyńskiego BSW, których wcześniej zwolnił z pracy w Wydziale Narkotykowym CBŚ. Skontaktowaliśmy się z jednym z nich, Sławomirem K., dziś pracownikiem Olsztyńskiego Biura Spraw Wewnętrznych.
Co pan chciał wiedzieć?
Pan Marcin Miksza, i to też wynika z protokołów, twierdzi, że odwiedzał pan różnych przestępców w zakładach karnych i nie tylko, i że proponował pan im, żeby obciążyli go.
Proszę pana, ja tak, przerwę rozmowę.
Mhm.
Nie jest to rozmowa na telefon. Proszę się skontaktować z rzecznikiem Komendy Głównej. Dziękuję ślicznie, do widzenia.
Ale nie odpowiem pan, czy pan chodził po zakładach karnych, czy odwiedzał pan jakieś osobowe źródła informacji i rozmawiał z nimi, żeby cokolwiek powiedzieli na pana Mikszę? No to jest proste pytanie.
No ja również panu po prostu udzielam odpowiedzi. Proszę do rzecznika Komendy Głównej. Dziękuję ślicznie, do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
W dwóch prokuraturach toczą się dwa różne postępowania, a ich kierunki w dużej mierze się wykluczają. Prokuratura Regionalna w Szczecinie postawiła naczelnikowi zarzut przekroczenia uprawnień i niedopełnienie obowiązków. Prokuratura Okręgowa w Toruniu bada, czy funkcjonariusze olsztyńskiego BSW nakłaniali przestępców do złożenia fałszywych zeznań przeciwko Mikszy, czym przekroczyć mieli swoje uprawnienia.
To było kiedyś pana miasto? Pan tutaj był szeryfem?
Tak.
Bali się tutaj pana?
Takie głosy chodziły, że się boją, że mają do mnie szacunek, respekt.
A czy dziś, kiedy stracił pan odznakę i broń, to jeszcze się pana boją?
I niestety jest taka sytuacja, że muszę oglądać się za siebie.
To są realne zagrożenia?
Ja dzisiaj jestem takim łatwym celem, można powiedzieć.